Dzień dobry, Łukasz.
Dzień dobry, profesorze.
Dzień dobry, witam. Co chciałeś zaprezentować? Nad czym mamy popracować dzisiaj na lekcji?
Nad sonatą Wojciecha Kilara.
Wspaniale. Co wiesz o Wojciechu Kilarze?
No, że, że żył w dwudziestym wieku.
Dobrze. A jakieś jego kompozycje?
Na przykład Polonez pana Tadeusza.
No tak. Bardzo znaczącą rolę w, w twórczości Wojciecha Kilara, to jest też muzyka filmowa do Drakuli między innymi, no i najbardziej znana nam, bliska naszemu sercu, do pana Tadeusza ze słynnym Polonezem, prawda?
Tak, bardzo znaczący.
To jest najbardziej popularne, ale też Wojciech Kilar pisał bardzo dużo dzieł symfonicznych, kameralnych. No i właśnie mamy podstawową so, formę kameralną sonatę, prawda? I to jest sonata Wojciecha Kilara, trzyczęściowa. Tutaj e, możemy zaobserwować takie wpływy socrealistyczne, wzorowanie się na e, troszeczkę harmonii jakby i stylu Paula Hindemitha w pierwszej części. Druga część to jest część e, liryczna, oparta o melodie ludowe, jakby troszeczkę zapożyczeń z węgierskiego, zwłaszcza to przeniesienie akcentu na mocną część taktu. No i trzecia część, scherzando, oberek, prawda, też zapożyczenia z jakiejś polskiej muzyki ludowej, więc bardzo ciekawa sonata, jeśli chodzi o, o ten, to spektrum tematyczne. Zacznijmy może od pierwszej części. Rozegrany.
Tak.
Rozegrany, dobrze. To zaczynajmy. Dobrze. To jest temat, otwarcie jakby, prawda, sonaty. Dobrze by było, żeby do samego końca, do samej ostatniej nuty, on był przytrzymany na jednej stabilnej dynamice forte. Teraz, co trzeba zrobić? Zdecydowanie więcej pokazać artykulacji, prawda? Czyli na tych drobnych nutach jeszcze więcej po, po pokazuj artykulacji, jeżeli możesz.
Tak jest, znacznie lepiej. Troszeczkę umyka nam rytm. Tutaj przydałoby się, Łukasz, żeby ta rytmizacja była bardzo, bardzo taka, nazwijmy ją marszowa. Tu, gdzie jest ćwierćnuta z kropką, ósemka i te cztery ósemki, one nam troszeczkę lecą i tu się gdzieś wytrąca jakby ten pion. A dobrze by było, żeby to było coś takiego. Prawda? Żeby to był ten taki, czuć było ten podział, dwudzielność i ten dokładnie ten marsz. Tu zdecydowanie, zdecydowanie więcej, jeżeli można, tego, tego, te, tego trzymania pulsu, prawda? Spróbujmy. Brawo, świetnie. Coś takiego. Przepraszam za tego policjanta tutaj, ale troszeczkę cię gdzieś tam ukierunkowywałem, żeby to było... Te, teraz bardzo ważnym elementem jest, ponieważ ten motyw będzie modulował w różne tonacje ten temat, żeby zawsze za każdym razem on się mniej więcej, tak, jak, tak jakby to było rondo, żeby on się pojawiał mniej więcej dokładnie w, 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 tym, w tej samej odsłonie. Dokładnie tak. Także tutaj, tutaj trzeba pamiętać, żeby rzeczywiście utrzymać maksymalnie tą rytmiczność, dajmy na to, tego, tego tematu, prawda? Dobrze, mamy ten temat, który zmodulował następnym razem. Zagrajmy wobec tego numer trzydzieści, temat drugi. Nazwijmy go żeński, liryczny. Bardzo dobrze. Ja bym postawił od razu od pierwszej nuty zdecydowanie większą projekcję, prawda? Temat zaczyna się w dosyć takim dla nas niewdzięcznym rejestrze średnicowym, prawda? Tak jak zawsze mówię, w tym rejestrze zdecydowanie trzeba podnieść rezonację. Zdecydowanie, prawda, od, żeby ten dźwięk się nie rodził z takiego wślizgnięcia tła, tła, prawda? Tylko żeby ten dźwięk rodził się zdecydowanie e, od razu od samego początku, bardzo, bardzo, bardzo <clears throat> konkretnie.
Świetnie, super. W ogóle zupełnie inna bajka, prawda?
Tak, tak.
Coś takiego. Ważna jest ta świadomość. Dobrze, przejdźmy dalej. Temat jest teraz bardzo długi odcinek, który gdzieś trzeba wytrzymać. Postarajmy się zagrać go całego gdzieś aż do numeru dziewięćdziesiąt.
Dobrze.
Zobaczymy, na ile nam to będzie wszystko tam wychodziło, a później będziemy sobie to wszystko zmieniać i po kolei tak sukcesywnie, jak w klockach Lego, rozkładać po jednym klocku i sekwencjami pracować nad tym, dobrze?
Fragment, tak.
Brawo, bardzo dużo dobrego. To jest tak zwany główny motyw. Można nawet sobie zaryzykować, choć to na pewno będzie nie, nie, niezbyt może adekwatne do sztuki analizy muzycznej, ale to jest jakby takie główne przetworzenie tej części, prawda? Ten temat pojawia się tu kilka razy, on jest później użyty jest środek subito piano, prawda? Ważną rzeczą jest, żeby jeżeli tutaj mamy subito piano, żeby nie opóźniać, jeżeli przyjdzie piano. I teraz takim momentem na odpoczynek są te długie nuty. Tu możemy troszeczkę zluzować anzac.
I tutaj zdecydowanie więcej, czyli tu sobie odpuścić troszkę i na ciśnieniu, i na anzacu i potraktować to jako moment odpoczynku. Bo co się dzieje? Za moment mamy, czyli mamy tutaj ten zamiennik oktawowy, ta góra, prawda? Więc tu zdecydowanie więcej bym rozłożył siły. Czyli tu mamy taki mikromaraton, nie bieg na czterysta metrów, czy tam na, na dwa kilometry, tylko mamy do przebiegnięcia troszeczkę więcej tych kilometrów i musimy sobie kondycyjnie tutaj w aparacie gry to wszystko też rozłożyć, żebyśmy mieli, żebyśmy mieli siły, prawda? I teraz jeszcze jedna rzecz w tym fragmencie. Dobrze by było, mówiąc też właśnie o tej kondycji i rozłożeniu sił, żeby na koniec, jeżeli mamy to feroce, czyli ogniście, prawda, żeby zostało nam paliwa na tyle, żeby ten końcówka. I teraz, żebyśmy tutaj rozplanowali bardzo siły na to, żeby tu jeszcze nam starczyło na takie mikro crescendo, prawda, i dopiero tu poco diminuendo, w zasadzie diminuendo piano zaczyna się tu, więc dopiero na długiej przestrzeni diminuendo, żeby to gdzieś tam rozłożyć. Propozycja moja jest, zagraj odtąd do końca i spróbuj zrealizować te wszystkie e, uwagi, o których sobie gdzieś tam nakreśliliśmy je wspólnie.
Dobrze, bardzo, bardzo, bardzo dużo dobrych rzeczy. Jedna rzecz na koniec, ja wiem, że tam jest, że jesteś po koncertsztiku i, i, i prawda, i, i rzeczywiście wczoraj był bardzo intensywny, obciążający dzień i tam może gdzieś tam ten rejestr średnicowy jeszcze być może się tak nie odzywa, jakby się chciało, ale moja sugestia jest taka, żeby zwłaszcza tutaj pomóc sobie artykulacją. Czyli żeby te dźwięki były bardziej takie bright, włożone, prawda, w jądro dźwięku, prawda, bo troszkę gdzieś tam nam troszeczkę przykrucza. Więc jakby to, oczywiście nie będziemy tego grać, żebyśmy się tylko na tym gdzieś skupili. Dobrze, zagrajmy temat drugiej części. Wylej wodę, odpocznij troszeczkę, Łukasz. Dobrze. Postanowiłbym dać tobie taką uwagę, żebyś tą część postarał się zagrać, jakby zagrał zupełnie inny waltornista. Dwa elementy zupełnie bym zmienił. Rodzaj prowadzenia dźwięku na bardzo szczelny, wypełniony, ponieważ tam dużo jest pod legatem w tym temacie. I druga rzecz, zmieniłbym barwę, czyli bardziej barwa śpiewna, liryczna, wokalna jakby.
Coś takiego. W jednym miejscu mi się tu gdzieś paluszek nie ten... Aha, już wiem. Przepraszam za taki mały, mały, małe, małe, mały mój y, niedociągnięcie, gdyż dość dawno tą sonatę miałem styczność z nią, ale, ale coś takiego. Więc jakby, prawda, pokazywać ten węgierski, prawda, ten może on się sugerował e, Kodaim w tym momencie, ale bardzo szczelnie, żeby jeden dźwięk wychodził z drugiego, prawda? W ten sposób, żeby zupełnie tu było to inaczej pokazane, bo są te legata. I szerokie. Oddech i widełki. O właśnie, żebyśmy dokładnie zrealizowali tekst, prawda? Żeby było coś takiego. Tu by się przydało jeszcze więcej rezonacji, zwłaszcza w tym rejestrze, bo on wchodzi po tym, po tym głównym, prawda? Dobrze. Mi się wydaje, że ponieważ mieliśmy wczoraj taki dosyć intensywny dzień, zostawimy środek tej sonaty, prawda? I mamy nakreśloną, my oczywiście na następnych zajęciach będziemy sobie pracować nad tym, nad tym tekstem, prawda? Teraz spróbujmy sobie przynajmniej zaznaczyć szkielet tej ostatniej części, żebyś miał świadomość tego, co to jest, prawda? Tak, bardzo dobra końcówka, tylko teraz tak. Co, co bym zrobił? Czasami wyskakują jakieś takie pojedyncze dźwięki. Nie potrzeba dobijać tych dźwięków, prawda? Gracioso, czyli z gracją. Niby oberek, niby taniec ludowy, ale jednak z gracją.
Ten, ten, ta mocna część taktu bardziej jako oparcie na raz, prawda, a nie jako wybicie dźwięku. Czyli ten kierunek, prawda?
Dobrze.
Bardziej nazwałbym to tanecznie.
Dobrze.
Dobra, przepraszam, E jest za niskie, E jest za niskie. Ta, ja, kwinta.
Mhm. Dobrze.
Troszkę albo rączkę otwórz, albo usteczkami pode, po, podeprzyj.
No dobrze, dobrze.
Tak jest. Zdecydowanie lepiej, zdecydowanie a, większa świadomość, prawda, tego tematu. Teraz mamy część più mosso, prawda? Ten oberek przyspiesza, prawda? Spróbujmy ją zagrać. Troszkę wytracamy tempo. Ti, pa, pam, pa, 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 pa. Dziękuję. Dziękuję. Zdecydowanie tutaj możemy sobie zwolnić, bo ten fragment jest dosyć bardziej skomplikowany, bo wchodzą te alteracje, te takie niewygodne, drugi, trzeci dla nas. Tu możemy sobie to zwolnić, prawda? Tak mi się wydaje. Dobrze. Mamy nakreśloną tą część pierwszą, drugą. Czy masz jakieś pytania do tej sonaty?
Nie, raczej nie mam.
Do mnie.
Myślę, że wszystko jest Wszystko jest wyjaśnione.
Przedstawione, wyjaśnione, prawda, charakter, w jakim mamy, na co zwrócić uwagę w danej części, prawda, e, czym się charakteryzuje każda z tych części, prawda, Łukasz? Mhm. Bardzo gratuluję Ci wyboru instrumentu, gratuluję Ci, że podążasz drogą waltorni. To jest bardzo miłe i bardzo obiecujące, ponieważ będziesz bardzo dobrym waltornistą. Obyś szedł tak dalej. Dbaj o precyzję, dbaj o to, żeby nie puszczać żadnego dźwięku, żeby mieć to w nawyku, żebyśmy po prostu cały czas starali się dążyć do maksymalnego, perfekcyjnego, idealnego wykonania, prawda? Na ile się da. Nie zawsze Mount Everest. Na początku możemy zacząć Giewont, prawda? Później jakiś wyższy szczyt, ale generalnie, żebyśmy to stopniowali. Natomiast, natomiast jesteś bardzo dobrym waltornistą i cieszę się, że, że się spotkaliśmy i że mogliśmy sobie popracować nad takim, takim naprawdę świetnym utworem. Dobrze? Na dzisiaj dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.